To jest łącznik między White Beach a jak on się nazywa?
Spośród wielu miejsc, jakie chcieliśmy zobaczyć na Filipinach, tym najważniejszym była wyspa Panglao. Poza wieloma, głównie piaszczystymi plażami, wyspa posiada bogatą bazę turystyczną. Jest również idealnym miejscem dla chcących uciec od cywilizacji. Ten niezwykły raj na ziemi był głównym celem naszej wyprawy. W tym odcinku podpowiemy Wam, co warto zobaczyć, będąc na Panglao. Droga do naszego hotelu na Panglao była dość skomplikowana. Wyruszyliśmy z portu w Cebu, skąd wieczorem dopłynęliśmy do miasta Tagbilaran na wyspie Bohol. Obie wyspy są połączone mostami. Dzięki temu mogliśmy taksówką szybko przedostać się do naszej miejscówki w miejscowości Poblacion. Panglao to malutka wyspa o powierzchni zaledwie 80 km2, długa na 16 i szeroka na 8 km. Zamieszkuje ją niespełna 80 tysięcy mieszkańców, ale w sezonie turystycznym przybywa znacznie więcej gości. Na wyspie spędziliśmy tydzień, podczas którego mieliśmy czas zwiedzić niemal całe Panglao. Udaliśmy się również na dwie wycieczki fakultatywne. Od początku zakładaliśmy, że będziemy szukać tej najpiękniejszej plaży na wyspie, co zajęło nam kilka dni. W sumie zobaczyliśmy ich 9, zarówno po północnej i południowej stronie wyspy. Plaże położone na północy są mniej uczęszczane przez turystów i dlatego też spokojniejsze. Dolio, mała i jeszcze spokojna plaża, będąca przystanią dla łodzi. Nieopodal buduje się przy niej już hotel, dlatego można oczekiwać, że niedługo zmieni swój charakter. Momo, szeroka, piaszczysta plaża bez infrastruktury, która jest bazą wypadową nurków. Panglao, dość wąska, za to długa plaża z uroczym zejściem, przy której znajduje się kilka hoteli. Znaleźliśmy tutaj spokój i zostaliśmy na dłuższą chwilę. W wodzie nie pływaliśmy, bo były tam meduzy.
Na południu wyspy znaleźliśmy o wiele więcej plaż, ale jest tam również więcej kurortów, w których poza sezonem też jest tłoczno. Same plaże są długie i bez problemu można znaleźć kawałek własnej piaskownicy. Danao. Na plażę trafiliśmy akurat w chwili odpływu i nie zachwycała widokami. Jest głównie przystanią dla cumujących rybackich łodzi.
Hello.
Dumaluan. Chyba najdłuższa ogólnodostępna plaża. Znajduje się dokładnie na środku południowej części wyspy. Na zachodzie zlokalizowano małą infrastrukturę gastronomiczną, w której zjedliśmy śniadanie.
Bardzo dobre, ale zauważyłem, że wszystko tu jest mieszane, tak? Czyli słone ze słodkim to jest jakby norma. Przy śniadaniu, przy obiedzie jest dżemik, masełko, są tosty, jest jajko sadzone i kiełbaska. No jest dżemik do tego.
Na wschodzie więcej głazów, wśród których można zaznać spokój i poprawić opaleniznę. White Beach. Jak wskazuje nazwa, to plaża z białym piaskiem. Jest położona na odludziu, dlatego nie znaleźliśmy tam kompletnie nikogo. Polecamy ceniącym spokój. San Isidro. Spokojna i bardzo czysta plaża z białym piaskiem, ale występuje wiele głazów i kamieni. Na wschodzie więcej skał i tajne przejście na kolejną plażę. Bikini Beach. Położona w odległości zaledwie kilkudziesięciu metrów od San Isidro, z jamami skalnymi oraz wieloma żyjątkami pływającymi w skalnych brodzikach. Na plaży znajduje się mała gastronomia. Na sam koniec zostawiliśmy najpopularniejszą plażę na wyspie. To Alona, znajdująca się w miejscowości o tej samej nazwie. Plaża jest długa i jako jedna z niewielu w tym okresie codziennie sprzątana. Dlatego też idealnie nadaje się do różnego rodzaju sesji fotograficznych, wypoczynku, a także oglądania pięknych zachodów słońca. Miasto Alona to nie tylko kilka budynków usługowych i gastronomicznych położonych przy plaży. To całkiem duża miejscowość złożona z centrów handlowych oraz wysokiej rangi hoteli. Symbolem totalnego skomercjalizowania Alony jest wybijający się ponad zabudowę symbol McDonald's.
Przyznam szczerze, że najbardziej mi się podoba ta plaża. Jest tu dużo piasku. Jest po prostu tak egzotycznie jak w katalogach podróżniczych. Nic dodać, nic ująć. Ta plaża jest i dobra do opalania, i do kąpieli. Polecam.
White Beach była fajna, jeśli chodzi o kąpiele, plażę bez glonów, a z kolei taka do opalania to fajna była spokojna plaża Panglao koło jaskini.
Na wyspie są również inne warte zobaczenia miejscówki, na przykład znajdująca się w północnej części wyspy jaskinia Hinagdanan. Długie stalaktyty zwisają ze sklepienia i odbijają się w tafli podziemnej laguny. Wstęp do jaskini jest płatny, a za dodatkową opłatą można się również wykąpać, choć my z tej atrakcji nie skorzystaliśmy. Natomiast w położonym w północno-zachodniej części wyspy mieście Poblacion znajduje się centrum miejskie ze sklepami, restauracjami i siłownią. Miasto warto odwiedzić dla okazałego kościoła świętego Augustyna, a także dla uroczej zatoki z pomostem. Można przyjść tutaj wieczorem i w spokoju podziwiać zachód słońca. Wszystkie ważniejsze punkty na mapie łączą dobrej jakości betonowe drogi i właściwie w każde miejsce można dojechać bez problemu autem lub motorkiem. Najpopularniejszym środkiem transportu są tricykle, prowadzone przez miejscowych taksiarzy, którzy dowożą turystów w każde miejsce, ale zanim wsiądziemy do takiego pojazdu, warto ustalić z góry cenę. Na wyspie znajduje się otwarte w 2018 roku lotnisko obsługujące pasażerów zarówno odwiedzających Panglao, jak i udających się na Bohol. Z lotniska do miejscowości Tagbilaran kursuje autobus, którym można dojechać również w kilka miejsc na wyspie, ale na próżno szukać przystanków i rozkładu jazdy. Po wyspie warto poruszać się na piechotę, aby poznać lepiej nietypową okolicę. Zaledwie kilkanaście metrów od kurortów otoczenie zmienia się diametralnie. W wielu mniejszych wioskach lub koloniach zobaczymy stare domy, a także kaplice, których jest tutaj naprawdę sporo. Jeden dzień warto poświęcić na tak zwane island hopping, czyli skakanie z wyspy na wyspę. W tym celu wynajęliśmy łódź, na której wczesnym rankiem popłynęliśmy na widoczną z Panglao wyspę Balicasag. Niegdyś niezelektryfikowana wyspa przyciągała dziką przyrodą i spokojem, a w jej pobliżu przebywały zwykle żółwie i kolorowe ryby. Dziś zamieszkuje ją niewielka społeczność zaopatrzona w wszelkiego rodzaju wygodę, jak wodę, prąd i internet. Jest tu nawet kaplica, przychodnia i szkoła. Mieszkańcy wyspy również są częścią turystycznej machiny. Prowadzą wypożyczalnie sprzętu oraz szkoły nurkowania, a wszystkie usługi wiążą się z dodatkową opłatą.
Wyspa nadal ma wiele do zaoferowania, a to przede wszystkim piękna plaża z turkusową wodą, na której można się opalać do woli, oraz rafa bogata w podwodne życie. Drugą odwiedzoną przez nas wyspą była Virgin Island. To tak naprawdę wystający ponad wodę wąski pas piasku w kształcie rogalika. Niby nic wielkiego, ale wyspa słynie z bardzo dobrego seafoodu. Co prawda sami skusiliśmy się tylko na kokosy,
Ale uważasz, że on jest dobry czy niedobry?
Jest dobry, ale lepszy był ten na wulkanie Taal.
Mhm.
ale oblegane przez turystów stoiska z jedzeniem świadczą o tym, że faktycznie jest to miejsce o wysokiej renomie. Przy okazji warto uważać na sprzedawców wszelkiego rodzaju świecidełek i koralików z pereł. Są fałszywe. Na koniec wycieczki odwiedziliśmy wyspę Pong Tud, lepiej znaną jako Isola di Francesco. Jest ona miejscem kultu. Znajduje się na niej niewielka kapliczka oraz sceny z życia świętych zaaranżowane z wykorzystaniem figurek gipsowych naturalnej wielkości. Wyprawa na wyspy trwała około 6 godzin, podczas których ponad dwie spędziliśmy na warczącej łodzi. Popełniliśmy błąd, nie zabierając zatyczek do uszu. Jakby co, ostrzegamy. Koszt wynajęcia łodzi może być różny w zależności od typu jednostki oraz tego, co będziecie chcieli zwiedzić. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia. W następnym odcinku wybierzemy się w podróż na tajemniczą wyspę Bohol, która nazywana jest Filipinami w miniaturze. Zobaczymy również lasy, wzgórza, dzikie zwierzęta, w tym małe ssaki, a na koniec wybierzemy się w rejs po rzece Lobok. Zapraszamy!